Zadanie 29, matura, wrzesień 2020 rok. I oczywiście długopis zgubiłam na wstępie. Dobra, mam. I tak, lecimy. Dwa okręgi o promieniach R równe 2 i R równe 6 są styczne zewnętrznie i są styczne do wspólnej prostej K. Wykaż, że prosta L przechodząca przez środek S i P tych okręgów przecina prostą K pod kątem alfa równa 30 stopni. No i dobra, wypiszmy sobie i pozaznaczajmy to, co mamy w zadaniu. R równe 2 to tutaj jest, tak? To jest ten nasz promień, no i tu też jest ten promień, to na pomarańczowo tutaj, odtąd dotąd, no nie? Tu mamy po 6. I teraz tak, bardzo ważna rzecz, że jeśli mamy styczną, czyli ta kreska tutaj, no nie, to jest styczna do okręgów i poprowadzimy do niej promień, to on przecina się pod kątem prostym, tak? I tutaj pamiętamy, tu jest też 6, bo to jest promień, tak? Tu mamy puf i też kąt prosty. I tu mamy 2, tak? I teraz popatrzcie. Odcinka odtąd dotąd to my nie znamy, prawda? A dlaczego odtąd dotąd? No bo popatrzcie inaczej. Bo to do tego, tak? To jest nasz sinus alfa, czyli musimy go wyliczyć. Sinus alfa równa się 2 przez x. Dlaczego musimy sinus alfa wyliczyć? Bo dzięki temu dojdziemy, że ta alfa ma 30 stopni. I teraz kolejna kwestia. Widzimy, że tutaj alfa, tak mamy kąt prosty i tutaj będzie jakiś kąt. Mamy drugi trójkąt, taki ogromniasty. I tu mamy takie same miary kątów, czyli te nasze dwa trójkąty, ten malutki tutaj i ten duży cały, są do siebie podobne. A co to znaczy? Że mogę skorzystać z własności figur podobnych. I jak ja to zrobię? Że to do tego To jest to samo co nasz x plus 8, bo 2 i 6 to jest 8, przez to. Z tego wyliczę nasz x. Czyli mamy 6x pomnożone na ukos równa się 2, x plus 8. 6x równa się 2x plus 16. 6x minus 4x równa się, aj, już sobie odjęłam w głowie, minus 2x równa się 16, czyli 4x 16, czyli x równa się 4, bo tu podzieliłam obustronnie przez 4, tak? Czyli co mi to dało? No, popatrzmy. Teraz wystarczy, że za x podstawię czwórkę. Czyli mam sinus alfa równa się 2 przez 4, czyli sinus alfa równa się 1 druga. Nasze tablice matematyczne. Czekajcie. O, ups. Jeszcze dajcie mi chwilę. Ojej, tablice. O, dobra, przeceniłam siebie. Gdzieś je posiałam. No, ale w każdym bądź razie sinus <laughs> alfa z jednej drugiej to jest 30 stopni. Czyli alfa równa się 30 stopni. Dla 30 stopni nasz kąt wynosi 1 druga. Patrzę jeszcze, żeby Wam pokazać w tablicach, jak to się odczytuje, ale nie mam bladego pojęcia, gdzie znów je włożyłam. Wybaczcie, tak matematycy mają. No, dobra. To zadanie 29 skończone. Jak coś, to piszcie.